Kartki, preludia i studia Zbigniewa Urbalewicza to tytuł wystawy tego artysty, której wernisaż odbył się w olsztyńskim Starym Ratuszu. Inspiracją do pokazania prac z ostatnich kilku lat była zarówno tradycja, jak i współczesne wspomnienia.
Prowadzę warsztat jakby tradycyjny, oparty właśnie na pisaniu, na kaligrafii, na literze, co stanowi dla mnie no, naprawdę głęboką inspirację, na przykład stare manuskrypty czy stare listy, ale też odnoszę się czasami do, do pamięci, do, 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 do struktur pamięci, do, do słów, które kiedyś zaistniały, czasami są zapominane, czasami się znowu przypominają. Jest to przenikanie się liter, znaków, znaczeń. Czasami buduję obraz tylko za pomocą litery, czasami za pomocą litery z obrazem, a czasami jest to ilustracja, którą uzupełnia tekst.
Łączenie kaligrafii i sztuki to rzadkość w dzisiejszym świecie artystycznym.
Bardzo nam potrzeba takich specjalistów, którzy znają się na literze, ponieważ nasza tysiącletnia historia właściwie zna tylko dwóch ludzi, którzy zajmowali się literą, literą odnoszącą się do e, brzmienia e, języka polskiego, gdzie mamy tego bardzo dużo szy, ży, ży, brzy, jak to się mówi, jakbyśmy chodzili po szkle. I to był Półtawski, Gardzielewski. I bardzo fajnie, że teraz młode pokolenie zaczyna się interesować literą.
Ważnym doświadczeniem artystycznym Zbigniewa Urbalewicza był staż w Japonii, tam gdzie lapidarność znaku jest najistotniejsza w sztuce.
Widać, że Zbyszek bardzo poszukuje, bo zarówno są tutaj poszukiwania w samej kaligrafii, jak i w jednym znaku, który gdzieś wędruje, nabiera różnego znaczenia. Przez znak chce ukazać swoje emocje, swoją ekspresję artystyczną, bawi się kolorem, bawi się czernią i bielą, bawi się formą tejże litery, także jest to bardzo ciekawa i myślę, że tutaj w środowisku olsztyńskim coś nowego.
Dzisiejsza wystawa pokazuje, że ten rozwój artystyczny Zbigniewa Urbalewicza osiąga już pułap, powiedziałabym, na wysokim poziomie artystycznym i wydaje mi się, i obym się nie myliła, że jest jedynym artystą w Olsztynie, który potrafi przekazywać kaligrafią właśnie swoje emocje.